Weszła ta nasza platforma, bo zastanówmy się, co musi być biz- mieć biznes. Jak biznes jest tradycyjny? Żebyśmy zarabiali, pierwsze co, co musimy mieć?
Nie.
Produkt. Pierwsze musimy mieć produkt. I teraz to musi być produkt, na którym my zarobimy, tak? Na postach nie zarobimy. No jeżeli sobie wrzucacie zdjęcia czy cokolwiek, nie zarobicie na tym. Macie tylko lajki, ewentualnie komentarze, możecie sobie zbudować fajne relacje, prawda? Ale na tym nie zarobimy. I teraz jaki ten produkt powinien być? Potrzebny. On musi rozwiązywać potrzeby naszych klientów. Musimy my dać mu tę korzyść, zaspokojenie. Jakościowy. A jakie są produkty Forever? Najwyższej jakości, z gwarancją satysfakcji. Prawda? Jesteśmy jego pewni. Zużywalny, czyli klient wraca nam często po niego. On potrzebuje systematycznie. Bo jeżeli mamy produkt, który wiecie, są Thermomiksy, tak? Jest też w sprzedaży bezpośredniej, ale to jest dobro też luksusowe, tylko jednorazowe. Ktoś kupi Thermomix, no i sorry, więcej nie będzie tego przychodził po, po kolejny na przykład, tak? Więc musimy innych klientów szukać. Więc jeżeli jest zużywalny, dlatego tu mamy tę łatwość tego obrotu. <clears throat> Następne, co musi być biznes? System sprzedaży. Musi mieć sklep online. I okej, możemy sobie teraz zrobić nasz biznes inny, ale zobaczcie, jakie to są koszty. Żeby to zadziałało, żeby to było dobre, żeby to nam rzeczywiście ludzie mogli od nas ten produkt kupować, tak? I sklep internetowy, też powiedziałam, że wysokie koszty. Tutaj jest intuicyjny powinien być, czyli intuicyjny, czyli wchodząc na ten sklep, klient intuicyjnie wie, jak zrobić ten zakup. Że nie będzie bardzo taki skomplikowany, zagmatwany, że on musi szukać. I nasza strona taka też jest. Produkty są pogrupowane, my to wszystko dokładnie widzimy. I niezawodny. Czyli też sprawdzony, żeby się nie zawieszał, żeby był faktycznie dobry. Kolejne, co musi być, finanse. <coughs> Przepraszam, czyli biznes online musi dawać dochód. Żeby były te finanse, wysokie marże, łatwość rozliczeń i wypłacalność. Mamy to?
Mamy.
Mamy. Prowizje Forever są naprawdę jednych z najlepszych.
Najlepsze.
Najlepsze. Łatwość rozliczeń, wszystko firma za nas robi. Dostajemy wydruki, nas to nie obchodzi. Nie marnujemy na to czasu w ogóle. Jako księgowa <laughs> wiem, ile to zajmuje. I jak jest trudno pewne rzeczy wyliczyć. Tutaj mamy tak zbudowaną całą platformę, że jest to naprawdę bardzo szybko i prosto. Kolejna wypłacalność. Cały majątek firmy oparty jest o gotówkę. Nie ma żadnych kredytów, żadnych zobowiązań. Jej płynność finansowa jest po prostu rewelacyjna. Prawda? Więc to są takie rzeczy, które nam to wszystko daje. Logistyka. Biznes online musi mieć system zarządzania zamówieniami. Mamy? Mamy. Tak samo. Składamy zamówienie, firma pakuje, Tak? Dostawy robi za nas wszystkie. Nie mamy zatowarowania, my tego nie musimy mieć. Wysyłamy linka, klient sobie kupuje sam. Ile czasu mamy potem na wykorzystanie gdzie indziej? Także to jest następne. Reklamacje. Jeżeli mamy tradycyjny, znaczy swoi sobie zrobimy inny biznes online, tymi reklamacjami my musimy się zająć jako przedsiębiorcy. Tu odsyłamy do firmy, resztę robi firma. Więc kolejny plus. Marketing. Czyli cała ta reklama i tak dalej. Relacyjny. To, co teraz jest w sprzedaży, to, co mamy w reklamy w telewizji. Kupujecie je? Słuchacie, oglądacie?
Mm, nie.
Zgodzicie się, że to nie działa.
Tak.
Więc ten system, który my proponujemy, że jeżeli na mnie pasta zadziałała, czy zrobiłam C dziewięć i się rewelacyjnie czuję, więc osoby ode mnie po prostu widząc moją, moje zachowanie, moją zmianę, tak samo to zastosują. Oparty na marce osobistej. To jest bardzo istotne w biznesie online, bo słuchajcie, Forever każdy z nas poleca. Tak? Większość tutaj osób, które jest, jesteśmy. I teraz, dlaczego ja mówię na marce osobistej? Bo każdy z nas jest inny. I mnie kupi inna osoba, Magdę kupi inna osoba, czy Darka kupi inna osoba. Ale ta marka osobista, którą my budujemy, musi być spójna z nami. I dopiero na tym możemy dalej się opierać. I dostosowany do klienta, ponieważ my mamy rozwiązywać jego potrzeby, nie zasypywać naszymi informacjami, tylko szukać, w jaki sposób nasz produkt pomoże klientowi. I teraz zobaczcie, że to, co my proponujemy marką Forever, to jest właśnie biznes online, bo to wszystko my tutaj mamy, jak gdyby w pakiecie dostajemy. Firma nam to doskonale oferuje, więc teraz wiemy, że sprzedaż online bardzo wzrosła, wzrosła. Niesamowicie. Ludzie tam przenoszą się za, zakupami. My możemy to wykorzystać w bardzo prosty sposób. Zgodzicie się ze mną?
Tak.
Teraz miała jeszcze Agnieszka pokazać, Agnieszka miała pokazać nam platformę, ale myślę, że wszyscy już korzystamy.
Tak.
Tak. Tak.
Tak? Korzystamy wszyscy.
Nie.
Nie? <laughs>
Kocham cię za to po prostu, wiesz o tym.
Ja już